Henryk Sienkiewicz. Latarnik. Czyta Roman Felczyński. Opowiadanie to osnute jest na wypadku rzeczywistym, o którym w swoim czasie pisał Julian Horain w jednej ze swoich korespondencji z Ameryki. Rozdział pierwszy. Pewnego razu zdarzyło się, że latarnik w Aspinwall, niedaleko Panamy, przepadł bez wieści. Ponieważ stało się to wśród burzy, przypuszczano, że nieszczęśliwy musiał podejść nad sam brzeg skalistej wysepki, na której stoi latarnia, i został spłukany przez bałwan. Przypuszczenie to było tym prawdopodobniejsze, że na drugi dzień nie znaleziono jego łódki, stojącej w skalistym wrębie. Zawakowało tedy miejsce latarnika, które trzeba było jak najprędzej obsadzić, ponieważ latarnia niemałe ma znaczenie, tak dla ruchu miejscowego, jak i dla okrętów idących z New Yorku do Panamy. Zatoka Moskitów obfituje w piaszczyste ławice i zaspy, między którymi droga nawet w dzień jest trudna. W nocy zaś, zwłaszcza wśród mgieł, podnoszących się często na tych ogrzewanych podzwrotnikowym słońcem wodach, prawie niepodobna. Jedynym wówczas przewodnikiem dla licznych statków bywa światło latarni. Kłopot wynalezienia nowego latarnika spadł na konsula Stanów Zjednoczonych rezydującego w Panamie, a był to kłopot niemały. Raz z tego powodu, że następcę trzeba było znaleźć koniecznie w ciągu 12 godzin. Powtóre, następca musiał być nadzwyczaj sumiennym człowiekiem. Nie można więc było przyjmować byle kogo. Na koniec w ogóle kandydatów na posadę brakło. Życie na wieży jest nadzwyczaj trudne i bynajmniej nie uśmiecha się rozpróżniaczonym i lubiącym swobodną włóczęgę ludziom południa. Latarnik jest niemal więźniem. Z wyjątkiem niedzieli nie może on wcale opuszczać swej skalistej wysepki. Łódź z Aspinwall przywozi mu raz na dzień zapasy żywności i świeżą wodę, po czym przywożący oddalają się natychmiast. Na całej zaś wysepce, mającej morgę rozległości, nie ma nikogo. Latarnik mieszka w latarni. Utrzymuje ją w porządku, w dzień daje znaki wywieszaniem różnokolorowych flag, wedle wskazówek barometru. W wieczór zaś zapala światło. Nie byłaby to wielka robota, gdyby nie to, że chcąc się dostać z dołu do ognisk na szczyt wieży, trzeba przejść przeszło 400 schodów krętych i nader wysokich. Latarnik zaś musi odbywać tę podróż czasem i kilka razy dziennie.
W ogóle jest to życie klasztorne, a nawet więcej niż klasztorne, bo pustelnicze. Nic też dziwnego, że Mr. Isaac Falconbridge był w niemałym kłopocie, gdzie znajdzie stałego następcę po nieboszczyku. I łatwo zrozumieć jego radość, gdy najniespodzianiej następca zgłosił się jeszcze tegoż samego dnia. Był to człowiek już stary, lat 70 albo i więcej, ale czerstwy, wyprostowany, mający ruchy i postawę żołnierza. Włosy miał zupełnie białe, płeć spaloną jak u kreolów, ale sądząc z niebieskich oczu, nie należał do ludzi południa. Twarz jego była przygnębiona i smutna, ale uczciwa. Na pierwszy rzut oka podobał się Falconbridge'owi. Pozostało go tylko wyegzaminować, wskutek czego wywiązała się następująca rozmowa. Skąd jesteście? Jestem Polak. Coście robili dotąd? Tułałem się. Latarnik powinien lubić siedzieć na miejscu. Potrzebuję odpoczynku. Czy służyliście kiedy? Czy macie świadectwa uczciwej służby rządowej? Stary człowiek wyciągnął z zanadrza spłowiały, jedwabny szmat, podobny do strzępów starej chorągwi. Rozwinął go i rzekł. Oto są świadectwa. Ten krzyż dostałem w roku 30. Ten drugi jest hiszpański z wojny karlistowskiej. Trzeci to Legia Francuska. Czwarty otrzymałem na Węgrzech. Potem biłem się w Stanach przeciw południowcom. Ale tam nie dają krzyżów, więc oto papier. Falconbridge wziął papier i zaczął czytać. Skawiński? To jest wasze nazwisko? Dwie chorągwie zdobyte własnoręcznie w ataku na bagnety. Byliście walecznym żołnierzem. Potrafię być i sumiennym latarnikiem. Trzeba tam co dzień wchodzić po kilka razy na wieżę. Czy nogi macie zdrowe? Przeszedłem piechotą pleny. All right. Czy jesteście obeznani ze służbą morską? 3 lata służyłem na wielorybniku. Próbowaliście różnych zawodów? Nie zaznałem tylko spokojności. Dlaczego? Stary człowiek ruszył ramionami. Taki los.
Wszelako na latarnika wydajecie mi się za starzy. Sir, ozwał się nagle kandydat wzruszonym głosem. Jestem bardzo znużony i skołatany. Dużo, widzicie, przeszedłem. Miejsce to jest jedno z takich, jakie najgoręcej pragnąłbym otrzymać. Jestem stary, potrzebuję spokoju. Potrzebuję sobie powiedzieć, tu już będziesz siedział, to jest twój port. Ach, sir, to od was wszystko zależy. Drugi raz się może taka posada nie zdarzy. Co za szczęście, że byłem w Panamie. Błagam was, jak mi Bóg miły, jestem jak statek, który jeśli nie wejdzie do portu, to zatonie. Jeśli chcecie uszczęśliwić człowieka starego, przysięgam, że jestem uczciwy, ale dość mam już tego tułactwa. Niebieskie oczy starca wyrażały tak gorącą prośbę, że Falconbridge, który miał dobre, proste serce, czuł się wzruszony. Well, rzekł, przyjmuję was. Jesteście latarnikiem. Twarz starego zajaśniała niewypowiedzianą radością. Dziękuję. Czy możecie dziś jechać na wieżę? Tak jest. Zatem goodbye. Jeszcze słowo. Za każde uchybienie w służbie dostaniecie dymisję. All right.